Jakie twoje pierwsze wrażenie na Rodos?
Bardzo fajne. Czuć ten klimat grecki. Jest inaczej, no. Jak niż na przykład na Malcie czy w Portugalii.
No.
Tak, no pierwsze co, no to wiadomo, te cykady, nie? Słychać. Na początku trochę wnerwiały, <laughs> ale to takie pierwsze wrażenie, nie? Takie wiesz, przylatujesz zmęczony i to nagle ci cyka coś. Ale teraz po odpoczynku, jak się idzie na taki świeży spacer, tak właśnie po zresetowaniu się, no to fajnie, to wszystko tak wróciło, takie wiesz, taka radość, <laughs> jak się patrzy na to.
What do you like? Me every day go in market, take food. Every day, every day. That's right. Never mind. Me, I love animal.
No, zgodnie.
Zgadza. Dobra, to teraz proszę mi ty powiedz. Twoje pierwsze wrażenia tutaj? Ja możemy iść?
No, uderzył mnie ten żar tropików na wyspie. No jak na razie bardzo fajne wrażenia. Już mieliśmy okazję porozmawiać z kilkoma lokalnymi ludźmi i są bardzo pomocni i mili. Widać, że troszczą się o zwierzątka, tego się dowiedzieliśmy. No i są ogólnie przyjaźni do turystów. Mówią, że spotykają Polaków codziennie <laughs> na swojej drodze tutaj, także nasi tu bywają regularnie.
Dobra, dzień dobry, dzień dobry. Jesteśmy pierwszy dzień w Rodos. Właśnie dzisiaj postanowiliśmy pozwiedzać, pospacerować sobie. Dziś przeszliśmy się do parku, a teraz lecimy na miasto. Zobaczymy, co tam ciekawego znajdziemy. W parku po drodze spotkaliśmy pewnego pana, który dokarmiał kotki. Bardzo miły, przyjazny. Fajnie się pogadaliśmy, porozmawialiśmy. Powiedział to i owo. Dobra, a tutaj... <laughs>
O, siemanko, siemanko, widzę, że jestem na wizji. Ja sobie tutaj raczę się kolą niedietetyczną i wygrzewam się w ciepłej atmosferze, w cieniu oczywiście, bo w słońcu ciężko wytrzymać, ale naprawdę jest miło.
Co, lecimy na miasto? Jakiś tam...
Tak, myślę, że tak, można zacząć powoli dreptać w tamtą stronę.
Tak, tak.
No, a tam po drugiej stronie, z tego co widziałam, to są ruiny. Chyba zamku, ale nie jestem pewna. Zaraz zobaczymy, co tam jest. Dobra, jesteśmy koło bramy Świętego Jana, ale tutaj chyba nie wejdziemy sobie od tak. Czy wejdziemy sobie od tak?
No.
Wejdziemy, nie wejdziemy? Możemy? No ja to chciałam przejść koło tej bramy, a nie.
A przejść koło, no to nagrywaj.
A ja <laughs> nagrywam cały czas.
To co chciałaś?
Dobra, i proszę bardzo. Lecimy dalej. Pięknie. No, uwielbiam te uliczki. Są takie fajne, klimatyczne. A ty co, znowu grasz?
Nie, jak tu zrobić tę czasówkę?
A, no to musisz posprawdzać, bo nie pamiętam. No jest gdzieś opcja.
No.
No, kolejny motor. Odsuń się. Pełno tutaj jeżdżących. Chodź, i hulajnogi, i motorynki. No fajnie. O, i samolocik, jaki piękny. Super. Zobacz, zaraz to mi troszeczkę ponagrywam, jak chodzę sobie.
Mhm.
No, mamy 12 godzinę, więc teraz mamy największy żar, największy gorąc. Lecimy zjeść coś. Nie? Jednak tutaj ładnie, patrzcie, klimatycznie. Typowo po grecku.
No. Chyba centrum, nie?
Tak, tak. O, jesteśmy. Oczywiście tutaj, o, jak zwykle tradycyjnie. A, to thank you.
O, thank you, thank you. Później.
Później, nie? <laughs> Oczywiście.
Okej.
Oczywiście tutaj pełno barów, gdzie kelnerzy stoją i nawołują klientów tego.
I znają język polski.
<laughs> Tak, tak.
Ale pójść można pójść, nie? Gdzieś w jakieś miejsce. I mamy tutaj, co mamy tutaj? Ale ładne magnesiki można kupić, nie?
No tak, ale to nie ma co się spieszyć.
Pamiętaj. Jeszcze nie ma, pewnie.
To nie są magnesy.
A co to?
To są jakieś zapachy. Chyba mydło. Pachnie jak mydło troszkę, no.
Mydło, no.
Wejdziemy do środka?
No. No. Piękne te wzory.
To nie jest już czerwone. No ładne.
No, świeczkę. O, tutaj mamy, ale to akurat takie kurzostojki. To akurat tak średnio mi się podobają. Te mi się podobają miseczki. I nie dość, że praktyczne, to ze wzorem typowo greckim. Ja sobie kupię właśnie taką jedną miseczkę, tylko jeszcze nie wiem jaką. Muszę się zastanowić, to są piękne. Zobaczcie. Śliczne. Na jakieś snaki. Nie, orzeszki, nie orzeszki. Co? To.
Pieniczka.
Piękna. No bardzo nieprzydatna dla nas.
No, sobie raz od czasu do czasu urwał sobie.
A to co to jest? Aha.
Nie uważaj.
Totalnie. Aha, to jest też to samo, dobra.
Moje ulubione miejsce. Ja tutaj podziwiam wszystkie moje wystawy i wszystkie tutaj pamiątki. Ja z tego właśnie miejsca tutaj. Pod tym kulerem. Jest świetnie.
No. Tak, tak. To dla aparatu też jest idealne, genialne.
Tak.
Po prostu wyhacza wszystko i tutaj możemy wszystko nagrać ładnie. Przy okazji ochłodzić się.
Patrz, a tu jest akurat przedstawiony obraz Picasso troszeczkę.
No.
Nie? Twarz. <laughs> Normalnie jak Picasso. On robi takie bajery.
No, no.
Słuchaj, gwoździe jest śrub.
No. Dobra, i mamy pierwsze danie. Tutaj jak ci smakuje burger?
Dobry, konkretny.
Już powiem ci, że ten w Turcji, jak byliśmy, był chyba lepszy, co? <laughs>
No zdecydowanie, tam mają naprawdę top klasa jedzenie.
No. Ale? No.
Ale tego piwa za to nikt nie przebija. Litr piwa w bucie, no.
Dobra. Dobra, ja mam tutaj spaghetti z ogonkiem. <laughs> Dobra, idę próbować i zobaczymy, czy będzie smakowało.
Ponieważ powiedział, że jego czytnik kart nie działa.
Aha. Dobrze, mieliśmy gotówkę. Jezu.
Dobrze, miałem gotówkę w portfelu.
No, ale tak się nie robi.
No ale co? Czyli co, akceptujesz tylko gotówkę? Mówi tak.
A jakbyśmy nie mieli, bo no mieliśmy tylko 50.
No tak, no fajnie, że powiedział. <laughs> Tylko że szkoda, że za późno.
No.
Dobra, mamy kolejny przystanek.
Dobra kawa. O to mi chodziło.
Tak, dobra kawa?
Tak. Właśnie bez cukru, bez mleka, sama po prostu mrożona kawa, bez żadnych słodkich dodatków. Coś super na ochłodę.
Właśnie, bo ostatnio ja na przykład kupiłam teraz niedawno kawę, co się okazało, że chciałam ice coffee, a wyszło, że chyba dostałam mokę. <laughs> Takie słodkie. Więc musieliśmy wziąć, zrobić przystanek i sobie zamówiłam soczek grejpfrutowy. Dobra. Więc gdzie jesteśmy?
Excuse me, madam is not allowed.
Aha.
Here, here, please.
Mhm.
Stąd trzeba zrobić.
Widzę, ale mój sobie skorzystał z okazji. <laughs> Poszedł.
A tutaj chodzi,
Dobra.
Go first this way,
zasłania ta chyba przewodniczka, no ona specjalnie tak tutaj stanęła chyba.
Mhm.
and then up in the palace.
A więc nie mówię, niech sobie korzysta.
Jakoś się chłopaka wymarzę.
Dobrze, dobrze, nie. Idź korzystaj, jesteś nielegalnie tutaj.
This way, there is exhibition and then up in the palace.
Deportacja od razu. Nie było żadnej bramki, nie?
Ale tutaj pani obok ci zaraz powie, że jest.
Αυτό έχει εισιτήριο.
No chyba. Bo mi zabroniła. <laughs> Powiedziała, że trzeba tego mieć bilet, a ty sobie wszedłeś.
Tak? No, tylko brameczki jakieś powinny być, nie?
No.
Ja pamiętam.
Muzeum Sztuki. Że się wie, co robi, na pewniaka wejść, jak się miało bilet, to czasami nie mają śmiałości zatrzymać, bo myślą, że wszystko jest okej, nie?
Tak. No. Nie wiem, czy ja... Czekaj. Też tak czasami wchodzę. Dobra, to co? To jedziemy do domu, nie?
Nie, jeszcze nie.
Nie, oczywiście, że jeszcze nie. Jesteśmy gdzie? Przypomnij?
W Rodos.
Nie, to miejsce.
No to jest zamek króla Jana.
No, tylko że w Rodos. A zamienili to chyba na tego, meczet?
Tak. Był to kiedyś meczet, ale już teraz znowu przemienili na zamek.
Ale to zamek, no. No norm, i oczywiście prawidłowo, bo z jakiej racji ma być meczetem, nie? No, jak najbardziej. Nie mogliśmy wejść do środka, bo trzeba było kupić bilet. Tam jacyś Polacy krzyczeli, znaczy krzyczeli, mówili głośno, tam do 25 roku można za darmo, za darmo można. A że jesteśmy już trochę młodsi, to no nie możemy, nie?
No ja mam 21, to wszedłem i nagrałem normalnie.
<laughs> No. A mnie nie chcieli wpuścić. Babka mnie wzięła za rękę. Nie, nie możesz, nie możesz. No. Ja nie patrzyłam po ile bilety, ale nie, tam nie chciało mi się wchodzić do środka. Czyli na pewno tam ładnie jest, ale no, pójdziemy na inne atrakcje. Będziemy zwiedzać tylko miasto, centrum. I zaraz będziemy... A może pójdziemy tam, o tamte miejsce. Co? Tam, w tamte tereny pójdziemy. <laughs>
To, że tutaj jest tak czyste niebo i słońce, to jest tylko mylne wrażenie. To tak naprawdę jest 0 stopni.
Tak, oczywiście, no.
0 stopni, każdy tutaj marznie normalnie.
Mhm. Trzeba koniecznie iść na słońce, nie?
Koniecznie. Bo w cieniu to człowiek już normalnie, zaraz zobaczcie na moją gęsią skórkę, no. No pot mi zamarza po prostu, nie?
Ja. Dobra, lecimy dalej.
Sople z nosa.
Jasne.
Ślina mi zamarza normalnie.
Jesteśmy na plaży, na Rodos na plaży.
W Stegnie! Na plaży w Stegnie. Pozdrawiamy.
Gdzie jesteśmy?
Ze Stegny. Pozdrawiamy ze Stegny z plaży w Rodos.
I lecimy do centrum. Zobaczymy, co tam będzie się działo. I będziemy się kierować w stronę auta pomalutku, nie? Może jeszcze zahaczymy jakiś jeszcze jeden bar. Zobaczymy, kto tam wie. Ale powiem ci, ładnie pachnie.
Od tych śmietników.
Goframi pachnie. Gofra bym sobie zjadła. Dobra, co ja chciałam powiedzieć? Chciałam powiedzieć, że... Albo dobra, nic nie powiem. Jesteśmy tutaj na trzecim przystanku.
Ten moment, kiedy chcesz coś nagrać, a tu ktoś ci podchodzi, kręci się. Dobra, spróbujmy to. Rękoma już. No, dawaj.
Dobra.
Pycha. A dobra.
Bez pestek?
Z pestkami.
No, frytki dobre. No.
No, w końcu jemy coś fajnego, dobrego. Te z Lidl są takie kwaśne, takie no, może być. Ale te greckie? Przepyszne. Trochę podwiewa, co nie?
No.
No. <laughs> Dobra, lecimy. Jak Ci się podobało w restauracji?
No, bardzo fajnie. Dobre piwko. Chipsy są spoko. Oliwki, no przepyszne, przepyszne.
No.
No. I ogólnie ładny widok, no, klimat cały grecki, no kurczę. Po prostu cała, cała przyjemność po naszej stronie.
<laughs> Tak, dokładnie. Dobra, lecimy do Lidla. Trzeba kupić. No więc tak miał być Lidl, a okazało się, że w niedzielę wszystko jest zamknięte. Ale na szczęście sobie wczoraj kupiliśmy kilka rzeczy. I tu tak sobie teraz na kolację zajadam brzoskwinie. I zaraz będziemy planować kolejne atrakcje na kolejne dni. A ja się z Wami żegnam, pa pa!